Chciałbym wam opowiedzieć o pewnym spotkaniu, podczas którego ugięły mi się kolana, a włos na głowie zjeżył. Poproszono mnie niedawno, abym oprowadził gości hotelu Jedlinka po Pałacu Jedlinka. Ja byłem zmęczony, nie bardzo miałem siłę, aby to zrobić. Ale w związku, że przyjaźnię się z właścicielem Jedlinki, to po przyjacielsku uczyniłem taką przysługę. Zabrałem tych gości na komnaty pałacu. Opowiadałem, pokazywałem, dzieliłem się całą swoją wiedzą. Po skończonym oprowadzaniu podszedł do mnie mężczyzna z tłumaczem. Ja podczas oprowadzania widziałem, że oni szli z tyłu i tłumacz coś po cichu do niego mówił, tłumaczył moje słowa. Ten mężczyzna był Niemcem, już wiekowym człowiekiem. Powiedział do mnie poprzez tłumacza, że chciał podziękować za całą tą wyprawę w czasie. Powiedział również, że chce mi coś powiedzieć, dla niego coś ważnego. Ja słucham, a tłumacz mówi. Mój klient chciał panu powiedzieć, że jest wnukiem i synem morderców. Ja się zatrzymałem. A on mówi, tak, morderców. Mój dziadek był gauleiterem, a ojciec służył w S S. Później mieli procesy. Zostali skazani na wieloletnie więzienie. Mój ojciec, kiedy miałem słabe oceny, zamykał mnie na całą noc w komórce i krzyczał i bił. Mogę sobie tylko wyobrazić, co ojciec mógł robić z dziećmi polskimi czy żydowskimi, kiedy Niemcy zajęli Polskę. Powiedział do mnie, żebym przyjechał do niego. On mieszka w Szlezwiku-Holsztynie. Opowie mi więcej. I ciąg tej opowieści nastąpi. Wspierajcie kanał Łukasz Kazek History Story. A takich relacji i takich opowieści nigdy na tym kanale nie zabraknie.